Dzień dobry.
Witamy serdecznie w nowym programie o nazwie...
Na szybkości. Na szybkości.
Na szybkości, szybko, tylko trzeba to szybko mówić.
Na szybkości. No, trochę trzeba szybko mówić. Ja nazywam się Kuba Kachniarz, to jest Mateusz Wojnarowski.
Tak. Mateusz Wojnarowski.
Witamy Was gorąco na telewizji Magnes TV. Telewizji Magnes TV. I pierwszy temat, Mateuszu.
Mam 13 lat. Jak zrobić, żeby rodzice nie poczuli alkoholu?
Trudny temat, wykopany z natemat.pl.
Zapalić papierosa.
Palić papierosa lub zjeść cytrynę.
Gdzieś
<laughs> Pierwszy temat, program na szybkości, jak ukryć ten alkohol. To może takie pierwsze pytanie, bo tu jest napisane, że przeciętny nastolatek dochodzi do tego alkoholu, do tego momentu picia alkoholu mając 17 lat.
chodzi.
Dochodzi, dochodzi, dochodzi. That's what she said. Mateuszu, taki pierwszy temat. Kiedy pierwszy raz wypiłeś piwo?
Hu, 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 hu.
Touch me.
Hu, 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 hu. Czekaj, pierwsze, ale nie miejmy za alkoholika, ale pierwsze piwo, na pewno 11-12.
No.
Ale to było jedno piwko, byłem trzeźwiutki, potem jeszcze kierowałem.
Stary. To kierowałeś? <laughs> Pierwszą furę, nie?
Jeszcze, ale wtedy rowerem, no.
<laughs> A, no tak.
Ale 4 kółka były.
Czyli takie trochę... A ja pierwsze piwo, pierwszy alkohol wypiłem, to dziwne, w gimnazjum, w pierwszej gimnazjum. To jest chyba dziwne teraz, bo chyba coraz częściej się widzi osoby dość młodsze, które po ten alkohol sięgają. No, było zajebiście.
Ale nie, te osoby młodsze to piją na ulicy, nie? Idzie za garażami, idzie, chleją, chleją, a wiesz.
No, i to jest perfidne.
A tak jak ja sobie wypiłem z kolegami, no to było ogarnięte.
Stary.
Ty wypiłeś, było ogarnięte, no więc to jest całkiem inne picie niż to, co widzimy teraz. W ogóle te dzieciaki teraz to...
Chodź się wiemy.
Chodź. A co było?
<laughs> Będzie fajnie.
Majmy.
<laughs> Jest sprawdzian z przyry, więc uważajcie, jak jesteście z podstawówki.
Powtórzcie alkohole.
Tak, i wiedz, że ja to widzę. I wiedz, że jesteś za młody, dzieciaku, aby to pić. A dziewczyny to już tym bardziej. Dziewczyny poniżej 17,5 nie tykajcie tego tematu. I właśnie dlaczego o tym mówimy, już wam opowiadam. Ponieważ był dość ciekawy artykuł, jak zapach takiego alkoholu neutralizować. Co jest dziwne, no jak już się pije ten alkohol, to chyba warto byłoby zrobić tak, aby tego alkoholu no, rodzice nie wyczuli, w szczególności gdy się ma no, poniżej lat no, 16, bo przypuśćmy, że od 16 roku życia rodzice już trochę dojrzewają w tym temacie i po prostu akceptują to, że mój syn, czy no syn raczej, bo córka to powinna być chyba trochę starsza, w końcu bierze ten pierwszy łyk piwa, idzie z kumplami na jakąś imprezę, na działki, pić piwo i łamać ławki, jak to było u mnie. Tak było, stara ławka, pozdrawiam wszystkie osoby. Robert, pozdrawiam ciebie gorąco, wiem, że to oglądasz, więc pamiętam.
Ja zacytuję tutaj kawałek artykułu właśnie. Jest to wycinka z jednego z forum, nie wiem z jakiego, bo obawiam się, że nie wchodzę na takie. Tak, mniej więcej to tak wygląda.
Macie, patrzcie sobie, tak to właśnie wygląda.
I chodzi o to, że pisze, autorem tego jest Kasiulka 5234. No i jak może się tu przedstawia, ma 13 lat, mówi, że zaczęła pić przez chłopaka. No i powiedziała tam, że go kocha, oczywiście wszystkie love story, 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 story. 50 twarzy Greya, to się nie umywa do tego po prostu.
Bierz mnie, skarbie.
Bierz mnie, jak browara.
<laughs> Shit.
Reasumując, zacznę cytować tutaj, że ja powiedziałem, że go kocham, ale kazałem mu zapomnieć. Powiedział, że nie chce zapomnieć, ani mnie ranić. Jak ukryć to, że piję? Nie podbieram rodzicom alkoholu z barku, tylko jak wracam do domu, boję się, że zauważą. Macie jakieś sposoby? Tak, interpunkcja jest na wysokim poziomie. Ile maksimum mogę wypić? Piwa, whisky, szampana, spirytusu z wodą, wódki. Ile czasu zajmie mi trzeźwienie?
Nie wiem, co jest bardziej dziwne. Fakt, że ktoś się pyta o takie rzeczy w internecie, chociaż w sumie, jeżeli chodzi o internet, to chyba są gorsze rzeczy, ale cytuję. Spirytusu z wodą? Na serio? Nie wiem, czy jeszcze jak ja byłem młodszy, to tak sobie myślałem, że kurde, wypić jakiś alkohol, no przykładowo wódkę, to już jest pewien stopień wtajemniczenia, to już muszę mieć, wiedzieć co i jak wypić, kurde, co zjeść, no, żeby nie wrócić spruty, będąc jeszcze, no, bądź co bądź gówniarzem. Ale spirytusu z wodą, chyba tak robią stare wygi na wsiach lub osoby pod sklepem.
Taka moda teraz.
Taka moda.
A zresztą tańszy spirytus z wodą wyjdzie niż wódka, no.
Więc no, kurde. Dycha na spirytus.
Ej, to może kończmy i spróbujmy, no. I spróbujmy, no. I spróbujmy, no.
Jesteśmy decybelu, więc chyba nas wygonią stąd.
Może mają jakiegoś drinka.
Drinka ze spirytusem to trzeba mieć dobre szoty, kurde.
<laughs> Spirytus z wodą. Spirytus z wodą.
No i właśnie tak to mniej więcej wygląda, więc dzielcie się z nami, kiedy wy mniej więcej zaczęliście pić. Mam nadzieję, że już macie powyżej osiemnastki i raczej konsekwencji negatywnych nie będzie.
<laughs> Przynajmniej z przyry zdaliście.
Przynajmniej sprzedaliście dobrze, tutaj <laughs> Mateusz mówi. No i komentarz, chyba jest to odpowiedź pod właśnie postem Kasi. Dwa piwa będzie od ciebie czuć koło 6 godzin. Koło 6 godzin to kurde nieźle.
Nie to co spirytus z wodą.
Czyli 4 piwa 12 godzin, to tak się pytać o 8 piw. Im szybciej pijesz, tym mocniej cię siepnie i dłużej będziesz śmierdział. Na imprezie jedz cały czas chipsy i tym podobne śmierdzące rzeczy.
Rzeczy.
Pół godziny przed wyjściem do domu, wejściem do domu, przepraszam, zjedz Snickersa albo coś innego z czekoladą, a przed samym wejściem do domu drugiego Snickersa.
Przestań gwiazdorzyć. Nie, to jest niesamowite. Jak Nie, kiedyś pamiętam, jak zakładałem Facebooka, pamiętam, była blokada od 13 lat, ja akurat miałem 13 lat i mówię, Boże, kto to wymyślił, to przecież nie powinno być blokady.
Fatality. No.
Ale teraz cały internet powinien być od 16 lat w górę.
Masakra.
<laughs> To jest...
I to dopiero, słuchajcie, dopiero to nabiera, jak macie lat 16, 13, na przykład, 13 i jak jest ten zakaz, to myślicie, kurde, mam 13 lat. Ja jestem na tyle odpowiedzialną osobą, że jestem w stanie prowadzić te swoje treści i ten, no i po prostu...
Dorosły. Przecież Maciek już jest ojcem, no.
Tak, <laughs> no, a Maciek ma lat 14 i jest kolegą z piaskownicy. Ale dopiero potem, jak macie lat 18, 19 bądź 20, potem sobie myślicie, że kurde, jednak jak sprawdzacie Facebooka, Instagrama i tak dalej, to jest tyle tego, no przepraszam, bądź co bądź gówna, że no hańba i jest ciężko.
Ostrożnie dobieraj słowa, bo to będziemy oglądać, jak będziemy mieli 40 lat i zobaczymy, co wtedy będziemy mówić.
No. Więc uwaga, jak widzisz mnie z przeszłości, z przyszłości, mój dzieciaku, to wiedz, że już teraz tak nie myślę, bo jestem starym prykiem, ale bardzo cię kocham.
I no, ja też mówię, że Kuba nie jest alkoholikiem i no jeszcze nie jesteś w planach z tego co wiem, więc jeszcze...
Danie w żyłę to nie alkohol, jak to się mówi, więc spoko. Nie? A tak serio, to jak już mówiłem, dzielcie się z nami swoimi komentarzami, co wy uważacie na ten temat i kiedy wy zaczynaliście pierwszy raz pić jakiś swój alkohol.
I jaki to był alkohol?
Jaki to był alkohol? Bo ja na przykład nie byłem takim kumaciorem, a słyszałem, że już ludzie pierwszy raz moczyli swoje usta w whisky. No mnie jeszcze nie było na to stać, był tani kasztelan, więc po prostu takie, no dziwne wspomnienia, bo to mimo wszystko, nie wiem, no nie ma się z czego chwalić oczywiście, ale tak jak sobie patrzy człowiek, że to było tam x lat temu, myślało się wtedy, że ja pierdzielę, ale się wtedy dorosłem, a teraz się myśli, ja pierdzielę, ale się było wtedy głupi. Kolejny temat to może Mateusz już przedstawi.
Mówisz o niespaniu?
Mówię o niespaniu.
No to teraz tak. Był sobie pewien gość, który nie spał przez ile? Przez 11 dni, tak?
15 dni.
15. I ja...
11 dni. 11 dni, muszę poprawić na temat jest 11 dni, no dzisiaj tematy na temat, więc jeżeli ktoś
Musisz... Kuba jest trochę na bieżąco, bo już nie śpi od 2 dni, no.
od 2 dni, więc jak to się mówi, YOLO,
Jolo, jak to się mówi, Magnes TV, nie śpimy, pracujemy, jesteśmy tam, gdzie trzeba.
tak, więc tak to właśnie wyglądało. I a propos tych 11 dni, nie wiem, co o tym sądzisz, Mateusz, bo ja na przykład należę do ludzi, którzy lubią sobie pospać, lubią sobie wstać trochę później, no chyba jak wszyscy, nie?
<laughs> Ja dzisiaj wstałem o 13.
No ja dzisiaj wstałem o 8, no ale miałem dzisiaj szkołę, ale o tym już nie mówmy.
Temat tabu.
I temat tabu i naprawdę ciężko jest dla mnie, ciężko jest mi pojąć taką rzecz i pewnie tobie też, że ktoś może nie spać więcej niż 2 dni.
3.
Ja tak raz miałem ostatnio, wczoraj i miałem tak jeszcze wcześniej. I to było dla mnie coś koszmarnego, no spałem prawie w szkole.
No i dzisiaj jesteś samochodem, podkreślmy to.
Dzisiaj jestem samochodem normalnie, podkreślmy to.
I jeździł dobrze, jeździł dobrze.
Jeszcze w nic nie walnąłem, więc spoko, a jeszcze mamy drugi kurs na Sienkiewicza, więc jak to się mówi, co ma być, to będzie.
Jeszcze w nic. No i spiryt wodą.
I spirytus z wodą, ale nie wiem, no będę pił ostrożnie, będę zagryzał cytryną, więc może czuć nie będzie.
Z wodą to jeszcze niewykluczone.
I wracając właśnie, jeżeli nie śpicie przez 2 dni, przynajmniej ja tak mam, że jeżeli nie śpię przez 2 dni, to naprawdę jest mi ciężko, strasznie jest mi ciężko, nie mogę się przyzwyczaić, wracam do domu po tych 2 dniach i od razu idę w kimę i 3-4 godziny muszę odespać, bo muszę, nie?
No ja na przykład z niedzieli na poniedziałek oglądałem galę oscarową. I skończyła się ona w pół do szóstej. No może nawet trochę później, ja tylko usłyszałem ostatnią nominację, wyłączyłem już telewizor
Ida!
i poszedłem spać. Ale w każdym razie, cały dzień, byłem jeszcze później na próbie orkiestry, to nut nie widziałem, dosłownie tak mi się w oczach miniło. Ja byłem taki jak zahipnotyzowany, jak jakiś, nie wiem, po haju, spirytusie i wodzie, no coś taki, nie wiem, no fuck up totalny, no po prostu nie ogarniałem, co się ze mną dzieje momentami, idę z psem na spacerze, patrzę, o mój piesek idzie, zbliżam się, a to cień, no do cholery jasnej, no śpijcie ludzie, śpijcie, no, sen jest ważny, nie próbujcie nawet pobijać rekordu tych 15, to nie ma sensu, tylko szkoda zdrowia.
<laughs> Fuck up. No, masakra. Bo to nie ma sensu. No chyba, że licytujecie sobie konsolę na Allegro, wtedy okej. Wtedy okej.
No, ale wtedy tak kiedyś czytałem, że odsypianie takiej nocki na kompie powiedzmy, to jest potem kwestia jakby 3 dni.
Wtedy okej.
Przez 3 dni czujesz tą nieprzespaną noc, masz jeszcze jakby, czujesz te efekty tego niespania, więc i to też jest jak zwykle odradzane, no wszędzie jest sen ważny, czy to jest sporty siłowe, czy to, no, wszędzie sport jest fundamentem, no to jest regeneracja, tak?
No tak.
To jest najważniejsze i dlatego nam się odbiera.
No zgadzam się, po prostu się zgadzam.
Idziemy na 8 do szkoły, przynajmniej ty idziesz na 8 do szkoły.
Tak właśnie jest. 11 dni, słuchajcie, 11 długich dni. 11 długich dni. Wyobraźcie sobie, gdy ja po 2 dniach, i Mateusz też, mamy no dość ciężko, no bo to jest dość ciężka sprawa, żeby wstać, nie dość, że przespać, czy przesiedzieć całą noc przed telefonem, przed komputerem, no bo nie można spać. Zobaczcie, 11 dni. Ja pierdzielę, 11 dni. Nie wiem, czy wiesz, ale słyszałem, że po 10 dniach, jak się już nie śpi, to ma się naprawdę normalne halucynacje.
Ja słyszałem właśnie, że to już jest po 4, 5.
Nie wiem, to może po prostu na temat wchodzi w inne wersje.
No wersje są, wersje. Tak, to jest... No, oczywiście amerykańscy naukowcy, rosyjscy naukowcy, bezużyteczna, round here.
Z bezużytecznej, jeszcze trzeci, no.
<laughs>
Tak, tego jest sporo, więc no to jest ciężkie, więc człowieku, jeżeli nie spałeś więcej niż 2 dni, to śpi.
No. To śpi.
To śpi, stary, bo nie ma sensu, nie?
Już nie oglądaj dalej, śpi.
Chyba że oglądasz Breaking Bad, to wtedy jeszcze raz możesz, nie? <laughs>
No, ale potem idź spać 2 razy dłużej.
Idź spać, idź spać, bo nie ma sensu, bo nie będziesz pamiętał fabuły. A nie będę spoilerował, bo warto oglądać ten serial. Więc o czym wam jeszcze możemy powiedzieć? To chyba będzie na tyle dzisiaj. Dobra, dziękuję wam bardzo. To był program Na Szybkości.
No, mam nadzieję, że wam się podobało. A jeżeli się wam nie spodobało, to mam nadzieję, że kolejny wam się spodoba.
Pewnie, że tak. Powiem wam jeszcze, że dziękuję wam bardzo za to, że chciało się wam po prostu przyjść i to obejrzeć. Zapraszamy do obserwowania naszej playlisty na platformie magnes.tv. Zapraszamy na naszego Facebooka, który prawdopodobnie w przyszłości będzie się pojawi.
I jeżeli będzie, to może gdzieś tu wyskoczy, to zależy od Kuby, bo Kuba będzie montował ten odcinek.
Ja.
O.
Więc no słuchajcie, zapraszamy. Instagramy i tak dalej, wszystko już na Facebooku, ponieważ to już jest prywatna rzecz, którą nie ma każdy, a ja na przykład mam, więc zapraszam. Subskrybujcie, oceniajcie. To był Mateusz Wojnarowski.
A tutaj przemawia do was Kuba Kachniarz.
To jestem ja.
No.
Trzymajcie się, heja!
Na razie. Znaczy coś takiego pane tutaj czy coś.